Ciągnij, Barahołk, kurwa.
No.
Jedziesz.
Zdrówko.
No.
Pięknie.
Pyk.
Ładnie wyglądam?
Proste, ciągnij, Barahołk. Pokaż, jak pijesz wino, kurwa.
A pociągniesz z pół przynajmniej?
Cicho. Cicho.
Pierdolnij.
On filmuje.
O, Barahołk we własnej osobie.
A dasz radę z pół wypić?
Daj mi się skoncentrować.
Dobra.
To jest zawodnik numer 1.
Tyle?
No tyle jest.
Dobra? I nic się nie odzywaj.
Mhm.
I trzyma piwo przy ustach.
Dobra.
Dobra? Ciąg.
Wyprawa z Zakrzówka. Ryby 2009. Pstrąg.
Albo cało najlepiej wypić.
Udana impreza. Udana. O kurwa. Co on robi?
Dobry jest.
No.
Patrz.
Niezły jesteś, kurwa, Barahołk.
Tu?
Dobra, pij, pij, pij. Ja nie.
Jedziesz, Barahołk, drugi raz.
Nie, chodzi.
Jedziesz, co nie, pierdolni, kurwa. Wymiecie cię jak świnie po orkiestrze.
Sobie za.
Wal, Barahołk.
Wujek.
Ale żeś pierdolną drynia, kurwa, wali od ciebie, kurwa, w pizdu jak normalnie nie wiem co.
Wujek.
Co jest, Barahołk, pij, kurwa.
Nie, nie mogę.
No pierdolni, nie mów.
Chcesz fajka?
Nie.
Ja muszę do domu nie dojść, jak wypijesz.
Nie.
Nie dojdziesz?
Nie.
Dojdziesz, kurwa, pij.
Ma.
Barahołk, to dla ciebie wino, kurwa.
To ci damy jeszcze zeta.
Specjalnie dla ciebie.
Albo dwa. Do końca.
Pierdolni jeszcze, kurwa, no nie mów, że nie jebniesz.
A dostaniesz kurwa 2 złote. Do końca. Chcesz?
O.
Dobra, ale
Jazda, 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 Barahołk się napierdoli.
2,50.
2 złote mam tylko.
2 złote miałem, 2 złote <laughs> dałem, o, i za 2 złote.
Dawaj, jedziesz.
No jak to?
Dobra. Dostaniesz? Wypijesz. Ja ci dam.
Jedziesz, Barahołk.
Dawaj o to.
Nie. Wypijesz, dostaniesz. Ja nie jestem oszust. Dawaj.
Jedziesz, Barahołk.
Zobacz.
Dołożysz? Ja, kładź, wyciągnę, tak.
Dołożysz. Dobra, pij.
Jedziesz, Barahołk, całe. Nie wierzę, że wypijesz, kurwa.
No.
Jak wypijesz, jesteś boski. Kurwa, żółtek tam spierdala. O, Fata Morgana, ale przypał.
Dobra. Dobra, trudno.
Właśnie, kurwa, pojechał nasz, kurwa, zajebisty, kurwa, autobusik, kurwa.
Grilla.
Wujek, daj mi się skontrolować.
Ale... Dobra, Barahołk się koncentruje.
No ja. Graśmy dobra.
Jedziesz, Barahołk.
Jadę, cholera. Dobra, odbiło się. Dobra jest.
Jedziesz.
Jak krowie po liściach.
Barahołk drugi raz podchodzi do swojej butelki. Zajebiście mu to idzie, ale czy wydudni do końca? Za to dostał 2,50. Musi wydudnić. Barahołk, Barahołk, Barahołk. O kurwa. Za niepijących. No i oto Barahołk wypierdolił całą butelkę do dna.
Prawie.
Prawie. Pociągnął drugi raz.
Dobra. <laughs>
O kurwa, Barahołk, jesteś zajebisty. Studnia, nie ma nic. Dobra, idziemy. Dzięki, Barahołk.
Cześć. Do zobaczenia.
To daj mi tę puszkę jeszcze.
No to tam leży w rowie.
No. Dobre.